Witajcie kochani w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj walentynki. Ja już jestem w połowie ogarnięta, tak jak widzicie. Włosy, makijaż, czerwone usta. Jak na walentynki przystało, postanowiłam usta pomalować na czerwono. Jeszcze się nie ubrałam. Mała jest ubrana, ale też niedocelowo, ponieważ na Instagrama chciałabym nagrać rolkę z Outfit of the Day, z walentynek. Nie wiem, jak mi to wyjdzie, ale mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Jest piękne słoneczko, naprawdę. Proszę bardzo, tutaj view z okienka. Piękne słoneczko jest dzisiaj. Nie wiem, ile konkretnie jest stopni, ale mam wrażenie, że jest w miarę ciepło. Jak wypuszczałam psy i byłam ubrana tak, to było nawet okej, też na dłuższą metę wiadomo, byłoby mi zimno. Dzisiaj Bartek wraca szybciej, bo wcześniej miał jechać do pracy na 5, więc będzie kończył o 13, więc tak około 14 będzie w domu. Spędzamy dzisiaj sobie ten dzień w domu i będziemy jeść sushi. <laughs> Kupiliśmy ostatnio sushi w Biedronce. Po taniości <laughs> poszliśmy troszeczkę, żeby też nie przepłacać, a miałam ochotę na sushi w ten dzień. Ustaliliśmy to nawet w styczniu, że w walentynki jemy sushi z Biedronki, żeby było taniej i będziemy pić winko. Znaczy ja, nie wiem jak Bartek, ale ja na pewno bym chciała się napić winka, bo mam zapas tego winka, więc spoko. Muszę też dzisiaj tutaj ogarnąć, bo w kuchni jest troszeczkę syf. Po kolacji cały został. Włosy, tak średnio jestem z nich zadowolona, tak wam powiem szczerze, bo się troszeczkę spuszyły, są takie troszeczkę spuszone. W sumie nie wiem czemu, ale mam nadzieję, że w pewnym momencie to opadnie i zrobią się takie ładne peloki. Spięłam je sobie tutaj w tą klasyczną fryzurkę i mam kokardkę z tyłu. Mała też będzie miała kokardki na włoskach i będzie tak w miarę matchy-matchy, powiedzmy. <laughs> W miarę matchy-matchy. Też bym chciała dzisiaj zrobić, może jeżeli się uda, z Bartkiem zdjęcie. Napiszcie w komentarzu, jak wy spędziliście walentynki. Czy po domowemu, w domu po prostu jakieś fajne jedzonko zamówiliście, zrobiliście, czy wyszliście do jakiejś restauracji, do kina, do parku. Napiszcie w komentarzach, jestem tego bardzo ciekawa. Rolka nagrana, zmontowana.
Nawet balon love jest. Wszystko ogarnięte. Mała już zdjęła klasycznie swoje skarpetki. No. Nie ubierałam nas w buty, czy w kurtki, czy coś takiego. Po domowemu, tak jak chodzimy po prostu na co dzień w domu. Oprócz oczywiście skarpetek małej, ale to wiadomo. No i no bo nie wychodzimy raczej nigdzie dzisiaj, chociaż może wyjdziemy, żeby zrobić ładne zdjęcie, bo Bartek nam zrobi. Nie wiem, muszę zdjęcie po prostu główne jakieś dać, a nie mam żadnego takiego ładnego, po prostu popatrzcie na to. Naprawdę czuć, że wiosna się zbliża wielkimi krokami i tylko czekam. Czekam po prostu na tą wiosnę, żeby ściągnąć te zimowe kurtki. Chociaż w sumie ostatnio jak byliśmy wczoraj, w poniedziałek byliśmy na zakupach, to już teoretycznie mogliśmy ściągnąć kurtkę. Bartek był w samym polarze z pracy, mała była w takiej kurteczce, którą ostatni raz miała na jesień, takie w ptaszki, taka zielona w ptaszki. I wtedy, to był jeszcze chyba listopad, albo październik, końcówka, wtedy jeszcze musiałam raz jej zawinąć rękawy. Tym razem nie muszę. To jest kurteczka z H&M-u. Może wam ją w sumie pokażę. A chodzi mi konkretnie o tą kurteczkę i to jest właśnie z H&M-u, rozmiar 80, czyli taki, jaki niby powinna mieć w H&M-ie, bo wiadomo, H&M ma rozmiar zawyżony. I dzisiaj coś przyjdzie właśnie z H&M-u, nowa kurteczka. Nowa kurteczka dla niej przyjdzie, druga, taka żółta, którą miała też na jesień. Te jesienne zdjęcia na farmie dyń, które robiliśmy, czyli tam jest ta żółta kurteczka. No niestety już nie pasuje, jest na nią za duża, już wtedy była taka lekko kusa w rękawach, no a teraz to już out, znaczy out, do schowania na drugiego dziecka, wiadomo, bo może będzie dziewczynka, nie wiem, w przyszłości. No i została nam tylko właśnie ta kurteczka, która no teraz jest idealna. No i przyjdzie, znaczy przyszła już, ona czeka, tylko trzeba ją odebrać. Właśnie druga kurteczka, którą po prostu jak tylko ją zobaczyłam, myślałam o niej dniami i nocami, non stop i gdybym kupiła jakąś inną, to byłoby to troszeczkę na siłę, bo ta jest po prostu perfekcyjna, idealna. Mhm. Tak, wywalam. Tak? O! O, spadło!
A kto to teraz podniesie? O, jeszcze pando został. Okej, wywalimy też pando. Ty. No ale rolka ogarnięta, tylko trzeba zdjęcie jakieś zrobić. Jeszcze na dzisiaj film bym chciała zmontować, dokończyć montaż. Mam nadzieję, że mi się to uda, bo ona powinna zaraz iść na drzemkę i ogarnąć po prostu ten film do końca.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know.
Popatrzcie, jaką mi niespodziankę mężuś zrobił. Gdzie się w ogóle nie spodziewałam. Żadnych prezentów, a tu proszę, bukiecik walentynkowy.
If I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high.
Jest paczka z H&M-u, kurteczka. Pani, a można mi nie zasłaniać?
Taka, z kapturkiem.
Proszę bardzo, ona jest inna materiałowa.
Weź ją postaw.
Niby jest ten sam rozmiar.
Nie, dużo dłuższa.
No to starczy.
Dłuższa jest do... Czyli za dupę jej zajdzie, więc dobrze.
A rękawki tak jak ta będziemy zawijać. Więc to też dobrze, tak jak w tej.
No i fajnie.
Bo zazwyczaj to ja nie przepadam za kapturem i jej też odpinam. Mimo że ta kurtka i ta kurtka to jest ten sam rozmiar, to ta jest większa. Z bliska taki wzór ma. Beżowy, kwiatuszki po prostu. Jest taka właśnie delikatna, jest przepiękna. Proszę bardzo. Super wyglądasz. No idealna. Mała przekąska. Pomarańcza. Ostatnio mam fazę na pomarańcze. Tym razem udało mi się zdobyć pomarańcze, a nie grejpfruta, nie pomylić się. No a tutaj herbatka zielona z dodatkiem albo smaku grejpfruta.
Sky is falling down.
Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly.
Dobra, jesteście troszkę krzywo, ale obejrzałam vloga u Alice. Alice Vlog Channel. U Alicji. I ona tam robiła, nie wiem czy wino, czy coś, ale taką posypkę. Nie, sprawdzałam w internecie i nie pamiętam, jak to się nazywa. Ale robiła taką posypkę na kieliszek i postanowiłam, że a dobra. W sumie chciałam i tak napić się dzisiaj wina. To możemy spróbować zrobić, prawda? Jest trochę ciemno, światło będzie po prostu wariować totalnie. Mam tutaj cukier. Według internetu można skorzystać z cytryny. Ja wstępnie chciałam skorzystać z kiślu, no ale w sumie nie wiem, czy kisiel... Dobra, mam pomarańcze, więc po prostu zrobimy z pomarańczy. W ten sposób zrobić. O, tak. I taki efekt chciałam uzyskać. Proszę bardzo, z bliska wiadomo, tutaj mi się z tyłu polało, ale zasłonimy to. I teraz dobre pytanie. Czerwone czy różowe? Więcej mam czerwonego. To dzisiaj pójdzie czerwone. Wasze zdrówko, kochani. Zaraz będę jadła kisiel. Wezmę sobie winko. Pewnie później sobie zalewkę wezmę. A co tam? No bo jeszcze do sushi. Sushi czeka. Wasze zdrówko. Przebrałam się już w moją walentynkową piżamkę i ogarniam się w wygodne ubrania. Po prostu zmywam makijaż. Jest praktycznie godzina 19. Teraz się zabieram też za kąpiel młodej. Czekam tylko, aż Bartek się obudzi, żeby podać to sushi. Może obejrzymy jakiś film. Nie wiem, może czegoś fajnego poszukam, albo sama sobie po prostu włączę. Normalnie taki puch na tych kudłach. No nieźle, nieźle, nieźle. Nie używałam dawno fioletowego szamponu i widzę w kamerze, że są żółte. Takie aż za bardzo żółte, więc muszę się tym zająć i znowu zacząć używać, ale ładnie to wygląda. Ale mimo wszystko nadal mnie kusi, żeby pociągnąć ten blond wyżej i żeby było takie delikatne przejście po prostu tego mojego naturalnego koloru i pociągnąć ten kolor tu. Co, kochanie? Co mnie walisz tym klapkiem? <laughs> Słucham. Co mnie bijesz tym klapkiem? Co ci takiego zrobiłam?
Ale mimo wszystko, no, w blondzie bardzo fajnie się czuję. Po prostu, znaczy w brązowych też. I czasami jak patrzę na swoje stare zdjęcia albo na kogoś, kto ma brązowe włosy, takie kurde, też mnie kusi, bo fajnie wyglądałam. A jednocześnie jak patrzę, jak ktoś zmienia na przykład z brązowych na blond, na odwrót, wiecie, to kurde, ten blond mimo wszystko też jest ładny. I nie wiem. <laughs> Ale prawdopodobnie 1000 razy mi się to zmieni. W ciągu swojego życia wiele razy prawdopodobnie zmienię włosy. Słucham. I będę tak manewrować między blondem a naturalnymi włosami, nie? Na ten moment cieszę się... <laughs> Hello! <laughs> Słucham! Na ten moment cieszę się po prostu z tych blond włosków. A jak są zakręcone, są jeszcze lepsze. Tak. Tylko brakuje mi takiej czarnej sukienki, tak classy, czerwona właśnie szminka i lecimy.
Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, yeah. The sky is falling down.